Cześć, bardzo serdecznie Was witamy. Cieszymy się, że możemy się razem pomodlić. Dzisiaj pierwszy piątek miesiąca oraz wspomnienie świętego Bazylego Wielkiego i Grzegorza, biskupów i doktorów Kościoła. Dzisiaj również dzień urodzin świętej Tereski. Zatrzymajmy się dzisiaj nad fragmentem orędzia papieża Leona XIV na 59. Światowy Dzień Pokoju. Niemało jest dziś osób, które nierealistycznymi nazywają narracje pozbawione nadziei, ślepe na piękno innych, zapominające o łasce Boga, który zawsze działa w sercach ludzkich, nawet jeśli są one zranione grzechem. Święty Augustyn zachęcał chrześcijan do nawiązania nierozerwalnej przyjaźni z pokojem, aby strzegąc go w głębi swojego ducha, mogli promieniować na otoczenie jego jasnym ciepłem. Zwracając się do swojej wspólnoty, napisał: jeśli chcecie innych przyciągnąć do Niego, wpierw sam pokoju, wpierw sami go miejcie i przestrzegajcie. Niech to w was goreje, czym innych macie zapalać. Panie Boże, napełniaj nas i cały świat pokojem. Módlmy się w intencji naszej Ojczyzny, w intencji pokoju na świecie. Modlimy się też we wszystkich waszych intencjach. Zapraszamy was wszystkich do wspólnej modlitwy Anioł Pański. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi.
Poczęła z Ducha Świętego.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryja, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Oto ja, służebnica Pańska.
Niech mi się stanie według słowa Twego.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryja, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
A Słowo stało się ciałem.
I zamieszkało między nami.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko.
Abyśmy się stali godni obietnic Chrystusowych.
Módlmy się. Łaskę Twoją prosimy Cię, Panie, racz wlać w serce nasze, abyśmy, którzy ze zwiastowaniem anielskim wcielenie Chrystusa, Syna Twojego poznali, przez mękę Jego i krzyż do chwały zmartwychwstania byli doprowadzeni przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Była na początku, i zawsze, i wieków. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Pomódlmy się w intencji zmarłych, wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. A światłość wiekuista niechaj im świeci, niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Bardzo dziękujemy za tą wspólną modlitwę. Dziękujemy za komentarze. Miło nam zobaczyć, że się razem modlimy. Pozdrawiamy Was wszystkich bardzo serdecznie w tym nowym roku. Życzymy Wam dużo łask od Pana Boga. Pozdrowienia dla Iwony, Beaty, Zbigniewa, Rozalii, Krzysztofa, Jadę, Beaty, Danuty. Dziękujemy Wam i mamy nadzieję, że jutro też razem się pomodlimy o 12:00. Dobrego dnia, do usłyszenia. Cześć.